Szanowni Państwo, rok 2020 to w gminie Drawno kontynuacja wielu ważnych dla mieszkańców inwestycji. To inwestycje, które łączą się z drogami, oświetleniem, placami zabaw, zagospodarowaniem terenów. Nie było to łatwe, bo trzeba było pozyskać środki i zapewnić wkład własny. Mili Państwo, w naszej gminie udaje nam się to i przez szereg lat ostatnich jesteśmy notowani w czołówce gmin powiatu choszczeńskiego, jeśli chodzi o inwestycje na jednego mieszkańca właśnie gminy. Jesteśmy z tego dumni, ponieważ nie jest to łatwe w takiej gminie jak nasza, gdzie nie ma wielkiego przemysłu, gdzie nie ma dużych zakładów, gdzie mamy ograniczenia, jeśli chodzi o naturę. Także mimo wszystko jesteśmy dumni, że udało nam się tak wiele wykonać.
Droga Drawno-Zdanów to jedna z kluczowych inwestycji gminy Drawno, która realizowana będzie w latach 2021-2023. Inwestycja rozłożona jest na trzy etapy w trzech kolejnych latach. Realizacja pierwszego etapu, czyli odcinka ulicy Leśników około 500 metrów, to jest przebudowa drogi asfaltowej wraz z wjazdami, przebudowa z kostki betonowej chodników, parkingów i drogi dojazdowej do działek budowlanych. Przebudowa dróg na osiedlu w Drawnie w ulicach Piaskowa, Potokowa, Saperów Zdrojowa to bardzo oczekiwana inwestycja przez mieszkańców Drawna. Przebudowa dróg na osiedlu rozpoczęła się w 2019 roku od budowy oświetlenia drogowego. W 2020 roku przebudowano ulicę Piaskową i Potokową. Do końca września 2021 roku zostaną przebudowane ulice Saperów i Zdrojowa. Inwestycja dofinansowana jest w ramach działania operacyjnego Rybactwo i Morze. Koszt tej inwestycji to około 136 tysięcy złotych. W ramach tego zadania wykonano remont budynku hangaru, wybudowano pomieszczenie gospodarcze na łodzie, wymieniono ogrodzenie, utwardzono i zagospodarowano teren, zamontowano tojtoja.